Zero osób na live. Aktualnie już od jakiś nagród nie co w misjach. Pierdoły w misjach, a gdzie ludziska. Nie jest na skład. Dobra. Będzie ok. Dobra. Hello? XD, jacyś ludzie na serwie. Ludzie, muszę sobie grę podgłosić. O. Dobra. Gdzie ciekawego lecimy? Jaką mamy drogę? Jest Lipówka, Melta. Mamy tutaj na most. Będą gdzie chyba raczej na moście, więc lecimy na Melciocha. W ogóle to jest dziwne, bo jakby na mapie jest pokazane, że jesteśmy w samochodzie, a tak naprawdę jesteśmy gdzieś indziej, o nie. O nie, muszę usunąć czat, przepraszam was, ale muszę usunąć czat. Bo nie będę mógł paru rzeczy robić, dobra. I elo Karol, elo, elo. O, to dopiero teraz pokazało się, że jedna osoba jest na live. XD.
Dobra, lecimy na Melciochę. Czekaj, może troszeczkę ściszę gierkę. Dobra. Troszeczkę mam za głośno. Ladży mi? Ja tam nic nie czuję, więc wiecie. Live może ladży, mi nie ladży. Najwyżej jeszcze raz wejść na live'a. Dobra. Szybko na domek idziemy. Dobra, co tu mamy? Czekaj, dobra, na Melciocha lepiej wziąć sobie pistolecik. Dobra. Szybkie przeładowanie. Gdzie to naboje jeszcze były? Nawet nie widziałem. No, łameczka, dobra. Semeczko od razu wezmę. Scope czwórka, to może być. Dobra, wezmę sobie na Brasta emeczkę. Lecimy na górę, ta dwójka patelnia. Flash do AR-ki. Dobra, painkillery. Dobra, fajnie. Drop nawet fajny. Kiedy live z Brawla? I don't know. Nie wiem, może jutro. Jak będzie mi się chciało, oczywiście. A. No nie da się to skoczyć, halo. To niemożliwe. O, kamizelka dwójeczka. A kaczek. Pistolecik sobie wywalę. Dobra, amunicję też sobie wywalę. Dobra. Co tu mamy? Umpa, flash do aherek. I dwójeczka. Już dwójeczkę mam. Dobra, chodźmy. Ja teraz grę muszę sobie podgłośnić, bo prawie nic nie słyszę w ogóle. <sighs> Energy drinker. Wydawało mi się, że kogoś słyszę. No dobra. Nie wiem, ktoś mnie dojedzie. Skakuj tutaj. Dobra, naboje do emeczki. Emeczka, tu stanka. Dobra, wezmę ten holograficzny, bo Red Dota nie ma. Jezu, ile soczków. Ile Red Wolf mam już. Panowie. Panowie i panie, to jest chyba jakiś żart. Ile już soczków, kurde, trafiam. Jakiś żart. Dobra, bandaże muszę sobie wziąć, uzik nie. Nie, tłumika nie chcę, w sumie niepotrzebny mi. No i kolejny tego. No wezmę z chęcią. Może raz nawet jeden wypiję.
Pamiętajcie o nawadnianiu, XD. Karol, jesteś nadal na czacie? W ogóle oglądasz mnie nadal? Napisz coś na czacie. Na czacie, na czacie, na czacie. Tak. Flash do... Dobra, wezmę ten flash do R. Jest ten, dobra, jest ten, jest ten, okej, jest ten. XD. Sierp, nie, mam patelnię. Dobra, pójdę sobie do tego domku i tego tutaj po lewo. Może tego po lewo pójdę najpierw. Że coś. A idziemy. A, jesteśmy w strefie, dobra, luzik. O, w końcu jakiś zestawik i smoke. Nie wiem. I don't know. Jak będzie mi się chciało, to tak. Wyskakuj przez okno. O, w ogóle tu... Jak byłem na domkach, to w ogóle znalazłem kara raz. To w ogóle mam szczęście na tych domkach. Ciekawe, czy teraz dopiszę. Bo rzadko ląduję teraz na melcie. O Jezu. Jezu, to ścina chyba troszeczkę mi się wydaje. Gra, a nie Lejwika, bo Lejwika może u was ścina. O! A, dziękuję. Coś może jednak ścina. Dobra. Tak, dopasowane, dobra. AK jest na auto. Czekaj. O, widzę nawet samochodzie. To jest daczka, dobra. Okej, może być daczka. Daczka zapierdzielę, jak nie wiem, szybko. I kask trójeczka, no to się drop nazywa. Jeszcze kurde, nie wiem. Ósemeczka, kurde. Nie wiem, jakaś AWM-ka z dropu poleci. Dobra, lecimy. Jezu. Jezu. Nie może wskoczyć przez okno. Jaki ułom. Dobra, weź tego energy drinka, weź tego Red Bullka, nie wiem czemu ja jej biorę, ich mam ich 6 w ogóle, nie wiem, jakiś drop magiczny. No, w ogóle jednego gościa w teamie nam rozłączyła. Dobra. Ja pierdzielę. Czasami to sterowanie w PUBG tym mobilnym trochę mnie wkurza, jak ktoś strzela stamtąd. O, widzę, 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 widzę. Tam jest. Jezu, czekajcie. Słyszę kogoś. Wait. Jest po lewo. Gdzieś tutaj jest. Gdzieś tutaj jest.
Widzisz co, to chyba nawet był bot. A, patelnią go dobiję. Haha, haha, haha. W dupę klaps. O. Też duży ammunition. O, dzięki za ammo chodzisz to do akacza. Dobra, tamki też sobie przeładuję i ciekawe to tu panowie mieli ciekawego. Tutaj gdzieś chyba padli. To tam jest. A gości czołga się dalej. Dobra, zginął. I to? A, to nie mój XD. Widać, że boty, bo dawno nie grałem i dlatego są jeszcze boty. Pa, jakie boty. Nie. I siebie znów to z patelni. O, co miałeś? A, miałeś skara. Skończyłem sobie od pana Carito. Może sobie ten to wezmę tutaj. Dobra, Carito idzie na single oczywiście. O Jezu. Karol, możesz nie spamić? Możesz nie spamić! I serio, Karol, możesz nie spamić, bo ja zaraz cię zablokuję. Strefa jest nadal tutaj. Ha, ha, ha. Oh my god. Ja kiedy grosz? Ja kiedy grosz, a nie wiem kiedy grosz. <gasps> Jaka kozak miejscówka na zombie mode. Dobra, już mam kozak miejscówkę. Hehe. No to daczka jest pedoną. Dobra, gdzie to sobie można polecieć? Na moście to będą się na pewno strzelać. Może gdzieś, nie wiem. Goście jest na skulu. Ten goście jest na... No dobra, do tego gościa może pojedziemy sobie. To coś będzie. Czekajcie? Soczek sobie wypiję.
Gdzie ten gościu? Tak, dobra. O, patrzcie, bot na drodze. Na pewno go nie przejadę. Ej, a może? I pum! Dzień dobry. Dzień dobry. Chyba panu to się nie udało. <gasps> Pan Kara miał. Pan Kara miał. O nie, muszę to przesunąć. O, pan Kara miał. Przyznam, panie. Dobra, przyznam, panie. Karek, kurde. To pan bot był chyba kozak. To pan bot to chyba ma pieniądze na tego kara. A ja to teraz wycofać. Dobra, jedziemy. Jakby co, jak ktoś będzie na moście, to przepraszam. Ej, w sumie możemy zakampić na tym moście. Nie jest głupi pomysł, tylko że gdzie? Mogą być ludzie na tej kasy. A bo chcę. A, to już strefa leci. Ja sobie tak polecę szybko. A, chyba nikogo nie ma, dobra. Wykręcamy, jedziemy. Dobra. Gdzie jest strefa K? To może na te domeczki. O, dobra. Gdzie one tam aż są? Dobra. Pojedziemy sobie polami. Może coś będzie fajnego. Speed boosta sobie użyję. Wow, what the fuck? Czekajcie, czekajcie chwilę. Wait. A, zacięło się, no to wyjdź jeszcze raz z live'a i dołącz. Bagosz. Nie. Tam po drodze UAS, ale dobra. Ja jedziemy. Motherfucker, motherfucker, motherfucker. To fajnie, że jesteś ponownie. Dobra, sobie ten czat wyłączę. Ktoś strzela.
Gdzieś stamtąd, tylko że nie wiem gdzie. Ała, lag, ała. Ła, kurde, a, bo, o, dwie osoby na lewej, halo. Siema mordo. I pa, nie zabiję cię wcale. No nie zabiję cię wcale, serio, no. No wcale cię nie zabiję. Ła! Teraz w grze mam lagi od dupy. A, kurde. Dobra, tego Red Bullka se użyję. Ła, ej, czemu tak ladży? Ten w PUBG tym ladży, czy od czego? Ała! Kurna, jak ladży. Ja pierdzielę. Jakiś po prostu rak na serwie. Rakin, dobra. Ej, w sumie dobra miejscówka to jest. Dobra, ten domek se zajmę. Ten domek se zajmę. Może sobie gdzieś tu by... W tym domku było wejście na samą górę? Nie. To był wspaniały balkonik. O nie, tam jest strefa. Na pochinkach. Jak zawsze na pochinkach, na pochinkach. Ej, pa, jaka miejscówka. Czekaj. Wow, ej, nawet fajna taka... A nie, dobra. Nic nie mówiłem. Zamknę sobie może drzwi, bo mi trochę przeszkadzają. Czy tutaj coś wyczaję? Nie wiem. Dobra. Ale fajny ten kar. Patrzcie, ta moja sztupa leży. O, sztupa. Grzyta sztupa. U. Oj. To liść, dobra. Dobra, pójdę sobie gdzieś i... Słyszę pana, który chce zginąć. I...
Jak to możliwe? Ej, to bot chyba. Ja, to bocik. Dobra. Ech, ech, wryjcie. O, lag. Dobra, ale skarek w sumie. Tylko przydałby się red docik. Coś ladży trochę. Kurna. Kara se przeładuje. To szybko przeładuje. Grzybek, dobra. Podjeżdżam na grzybka. Bo grzybek jest fajny. Daczka czy UAZ? Daczka czy UAZ? Dobra, wezmę daczkę, bo ma dach. Yes. Drive, dziękuję. No nie, muszę do strefy jechać, fuck. Ja muszę do strefy jechać. Dobra, gdzie do strefy? Dobra, tutaj, na tą polanę, tutaj, kurde. No to bliziutko, przed nami. Speed boosta użyję. No już chyba piechotka powoli będzie też. Dobra. Witamy na polu. Podjadę sobie tutaj. Tak, jest super, ja tak zaparkuję szybciutko do ucieczki, dobra. O? Ktoś strzelił. Dobra, mam już red docika. O Jezu! Ludzie, jak wy... A! Ej, bo nie wiem, że teraz są jakieś wielkie ścinki PUBG'a, to chyba na to czuję. Ała, jak ladży! What the fuck? Co za PUBG ma ścinki? Ja pierdzielę. Ała! Ja pierdzielę, jak ladży!
Panato, panato. Uciu? Pomocy! I pomóż mi. Pomóż mi. Pomóż mi. Pomóż mi! Cioja ćwej. Help me, please! Number 3, please. Help. Help, please. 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 Why? Why? Help me, please. Please. Ah! Ah, fuck, fuck, fuck. Ah! Ah! Help me! Please! Eh. You're fucking bitch. Number 3. You fucking, fucking bitch. Ha. Fucking bitch. Haha, fucking bitch. Haha, fucking bitch. Number 3, fucking bitch. What the fuck? You're stupid. Bitch. Number 3, stop it. Number 3, stop it, bitch. Haha. Haha. Haha, stop it, bitch. Haha, stop it, bitch. Dobra, bye bye, bye bye, bitches. Bye, bitches. I widzicie, tak się kończy oto live'ika. XD, znaczy nie kończy. Wiecie co, ten live'ik tak długo, krótko trwa 25 minut zaledwie, że może jutro będzie dłuższy, bo jutro mam czas. A teraz mi się już nie chce nagrać. Open! <gasps> Skrzynia. Skrzynia, nie mogę, dobra. A to ludziska. To chyba było na tyle z tego live'a. Mam nadzieję, że się podobało. I że zostawicie łapkę w górę. No oczywiście na moim kanale. Byłbym bardzo...
Dobra, dobra. No zostawicie łapkę i subika na moim kanale, bo byłoby mi bardzo miło. Mój cel to 15 subów, chociaż no 15 subów. Jak znacie kolegów swoich, którzy mają konto też na YouTubie, to powiedzcie, żeby zasubskrybowali, załapkowali i założyli konto, bo wiecie, bez subskrypcji, żeby założenia konta nie ma subskrypcji tak naprawdę. Więc powiedzcie, żeby założyli konto, zasubskrybowali mnie i będzie mi bardzo miło. Jedynie wam powiem. Dobrze, więc no to na razie trzymamy. No do zobaczenia jutro. Cześć.